Witajcie, zgodnie z obietnicą chciałabym przedstawić Wam, zaprezentować moją, mój arsenał kosmetyków. W tym filmiku przedstawiam kosmetyki, mm, głównie cienie, cienie do powiek, ponieważ mam ich największą ilość. Bardzo lubię serię cieni z Vipery. Dosyć często z nich y, korzystam, więc niejednokrotnie na pewno widziałyście je na moich filmikach. Moje ulubione kolory jest to taki czekoladowy, brązowy kolor oraz fioletowy, numer czterdzieści. Także resztki takiego białego, myślę, że już go nie zobaczycie. Jest to mój e, cień, cień bazowy, z którego w zasadzie korzystam codziennie. Cóż mogę powiedzieć? Idealny dla, dla rozświetlenia powieki. Przede wszystkim są to cienie w dobrej cenie. Myślę, że około dziesięć złotych kosztują. dziesięć, może, może trzynaście, w zależności zapewne gdzie je kupicie. W każdym razie bardzo dobre cienie, mega wydajne. Nie osypują się, nie rolują na powiece, także same superlatywy. Hmm, kolejne cienie, też chciałam Wam pokazać. Cienie N Y X-a. Jest to jeden z moich najnowszych nabytków. Cień w kolorze Salmon, Salmon Pearl, przepraszam, numer czternaście. Jest to cień, nie wiem, czy będzie widoczny cień, z takimi delikatnymi, z delikatnymi drobinkami srebrnymi. Bardzo ciekawy kolor, również mega długo utrzymuje się na powiece, zresztą jak wszystkie cienie z N Y X-a. Nie roluje się, nie osypuje, no naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. I jeśli chodzi w dalszym ciągu o cienie w takiej mini paletce, o moje bar- bardzo stare cienie, które też mam chyba co najmniej pięć lat. Cienie Inglota, wersja zielona. Czy one mają nazwę? Chyba nie. To jest Inglot Integra, kolor odcień nieznany. W każdym razie e, bardzo, bardzo ładne cienie. Też swojego czasu z nich korzystałam bardzo często. Teraz może już troszeczkę mniej, ponieważ mam cały szereg innych cieni, ale w dalszym ciągu lubię tą paletkę, dlatego też jej nie wyrzucam. Jak już wspomniałam, mamy cienie zarówno prasowane, sypkie w musie, czyli o różnej konsystencji. Oprócz konsystencji wyróżniamy również cienie, cienie, które mają jakiś konkretny skład w sobie, bądź też wyróżniamy cienie mineralne, które są ostatnimi czasy bardzo popularne. Cienie mineralne to znaczy się cienie Naturalne, hypoalergiczne, bezzapachowe, które nie podrażniają naszej sk-, naszej skóry, które mogą być stosowane zarówno przez dziewczyny z chorobami, jakimiś tutaj niedoskonałościami cery, z trądzikiem, z różnymi innymi chorobami skóry. Jeśli chodzi o cienie mineralne, które posiadam w swojej kosmetyczce, mam cienie mineralne z dwóch różnych firm i o różnej, różnej postaci. Mianowicie pierwsze cienie są to cienie z amerykańskiej firmy La Rosa Mineral. Są to cienie w takich słoiczkach. One mają trzy gramy. Bardzo wydajne cienie. Jeśli chodzi o, nie wiem, czy, o cień, który mam akurat na powiece, nie wiem, czy się przyjrzałyście. Jest to cień, który nazywa się Onyx, o ile się nie mylę, przepraszam. Olwin, numer czterdzieści dwa. Pokazuję Wam ten cień celowo, bo po, po prostu to jest mega, mega ciekawy kolor. W buteleczce, w pojemniczku on nie jest, nie jest widoczny, ale nie wiem, czy się, jak się przyjrzycie. Jest to cień, którego nazywam Kameleon. Naprawdę bombowy, w zależności od kąta padania światła. Zmienia się, raz prezentuje się jako bordowy, raz jako jasny zielony. Piękny kolor. Drugi cień, który mam dzisiaj zaaplikowany, nałożony, jest to cień, który nazywa się Opal. I w tym filmiku chciałam Wam tylko dwa cienie przedstawić. No ale to, co jest bardzo istotne, <laughs> cienie są bardzo ciekawe i naturalne, czyli nie szkodzą naszej cery. Mogę się pochwalić, że mam prawie wszystkie kolory z tych cieni i korzystam z nich co drugi dzień. Inne cienie mineralne, które lubię w konsystencji prasowanej, są to cienie Mary Kay. One są zapakowane w taki plastikowy, w taki plastik. Moim ulubionym kolorem jest kolor Sweet Plum. Już Wam pokazuję. Ale coś nie mogę otworzyć. Sweet Plum, czy piękna śliwka. Słodziutka śliweczka, bardzo ładny kolor. Drugim moim ulubionym cieniem jest jasny, naturalny taki kolor Crystalline, perłowy, jasny. O, i najważniejsze, najważniejsze cienie, które chciałam Wam pokazać, moje zestawy paletek. Pierwsza paleta, którą, yy, którą mam już co najmniej od, od sześciu lat, jest to paleta Ruby Rose. Kultowa paletka, myślę, że większość z Was zna tą paletę. Yy, paleta Ruby Rose czterdziestu ośmiu cieni.
One, moje drogie, prezentują się tak. <laughs> Jak widzicie, one są już dosyć sporo użyte. A to z tego względu, że swojego czasu bardzo namiętnie z nich korzystałam. Codziennie wręcz mogę powiedzieć. Zresztą było to zauważalne po ilości wykorzystanych cieni. No w tej chwili one są stare, ale tak jak już pewnie zauważyłyście, ze względu na jakiś sentyment do starych kosmetyków zostawiłam te cienie, bo może a nuż, a widelec kiedyś mi się jeszcze przydadzą. Także polecam Ruby Rose. Teraz mogę się pochwalić już troszeczkę większymi paletami. Paleta Manly. Też bardzo, bardzo wszystkim myślę, że już znana. Manly sto dwadzieścia cieni. Ja akurat mam zestaw kolorystyczny. Yy, myślę, że to jest jeden, tak, numer jeden. Jest również Manly dwa. One minimalnie różnią się kolorami. I paleta Manly składa się z następujących kolorów. Bardzo żywe, intensywne cienie. To jest ta druga część. O, mega dużo kolorów, sto dwadzieścia cieni. Yy, polecam paletkę, bo yy, oczywiście cienie są, cienie są bardzo dobre i długo utrzyma-, utrzymują się na powiece. Natomiast jeśli nie malujecie się na co dzień często, bądź niektóre kolory są dla Was zbyt odważne, myślę, że no, nie, nie każda z Was może te cienie wszystkie wykorzystać, bo to jest taka różnorodność cieni, ale po prostu nawet nie ma możliwości wszystkie je wykolorować. Także to jest kolejna paleta cieni. Natomiast teraz obecnie najczęściej używam cieni z N Y X-a. No, moja ukochana, ukochana paletka to jest paletka N Y X-a For Your Eyes Only, Smoky Eye. Myślę, że też już, już znacie. Jeśli oglądacie moje filmiki, to na pewno też nieraz już ją widziałyście, ponieważ korzystam z nich bardzo często. Jak sama nazwa wskazuje, jest to zestaw paleta dziesięciu cieni do wykonania szybkiego smoky eye. Czyli mamy kolory tutaj zarówno ciemne, podstawowe, czarne, yy, ciemne szarości, ciemne takie, takie mokki, espresso kolory, jak i cienie jasne dla rozświetlenia powieki. Także w chwili obecnej to jest moja ulubiona paletka N Y X-a do Smoky Eye, ale bardzo, bardzo również lubię yy, też cienie for your, serii For Your Eyes Only, z tym, że pod kolor moich oczu, ja akurat mam oczy zielone, stąd też paletka Beautiful Green Eyes. I cienie są tutaj następujące. Oj, zleciała pacynka. Bardzo ładne kolory. Przede wszystkim piękne zielenie. Taki ciekawy kolor bordowy, szary, fioletowy. No idealne po prostu dla zielonych oczu.
Przedstawiłam Wam w tym filmiku zestawy moich cieni, kosmetyki, które, z których korzystałam kiedyś, bądź korzystam z nich nadal, te, nadal te, teraz, w chwili obecnej. Nie są to wszystkie moje, moje cienie, ponieważ mam ich jeszcze znacznie więcej. Nie chciałam Wam tutaj ich wszystkich przedstawiać, bo no za dużo, prawda, tego wszystkiego by było. Mam nadzieję, że, że spodobał Wam się filmik. Oczywiście czekam na Wasze komentarze oraz na propozycje innych filmików. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.